Witam wszystkich uczestników Mistrzostw Świata Juniorów i osób na wózkach inwalidzkich w pool bilard.
Myślę, że na początku nasi goście i pięknie, że możemy ich po staropolsku przywitać chlebem i solą. Yeah, okay, thank you very much.
Oliwia, na co liczysz w tych mistrzostwach? Bo to
No, mam nadzieję, że zdobędę medal. To są ważne dla mnie mistrzostwa, mimo że dostałam dziką kartę, sama się nie zakwalifikowałam z Mistrzostw Europy. No, możliwe, że no, może być to dobry trening, no i może być to też szansa na duże osiągnięcie. No i możliwe, wszystko jest możliwe, może się nie zdarzyć, że już więcej nie zagram w Mistrzostwach Świata i chcę zagrać tu jak najlepiej.